Ten nudny dzień, niechlujnie w nim ty. Autobus nie nasz, na przystanku my. By czas zabić gra, chcę sama się grać. Jej temat to mgła, bezsilna jak ja, gdy milczę. Bądź dużym chłopcem i przestań do mnie słać pytania. Twe słowa to ciągi liczb, nie ułożę z nich równania. Nie umiem być suką, a, a ty sypiesz mi piach w oczy. Mam dosyć już chłopców, co nie potrafią mnie zaskoczyć. Miesiąc już zostawiam bez słów. Zaczęły twoje próby, nie chcę, byś kradł mój cenny czas. Na uprawianie nudy, ty to nie wiatr, co sprawia, że łopoczą moje żagle. Chcę mężczyznę, co wywróci mój świat i porwie nagle. Bądź dużym chłopcem i przestań do mnie słać pytania. Twe słowa to ciągi liczb, nie ułożę z nich równania. Nie umiem być suką, a, a ty sypiesz mi piach w oczy. Mam dosyć już chłopców, co nie potrafią mnie zaskoczyć. Na pewno gdzieś za rogiem jest ktoś, dla kogo Bogiem się staniesz i kto ciebie śnił wciąż tylko dla siebie. Bądź dużym chłopcem i przestań do mnie słać pytania.
Twe słowa to ciągi liczb, nie ułożę z nich równania. Nie umiem być suką, a, a ty sypiesz mi piach w oczy. Mam dosyć już chłopców, co nie potrafią mnie zaskoczyć. Bądź dużym chłopcem i przestań do mnie słać pytania. Twe słowa to ciągi liczb, nie ułożę z nich równania. Nie umiem być suką, a, a ty sypiesz mi piach w oczy. Mam dosyć już chłopców, co nie potrafią mnie zaskoczyć.